Witam. Wpadł mi taki wzmacniacz A siedemset dwadzieścia, bardzo ładny. Tutaj super, świetna sprawa. Oryginalne tranzystory z tej samej partii. Świetnie. Kondensatory dwadzieścia dwa milifaradów. Super. I taka jedna bolączka. Okazało się, że ten potencjometr odwinął kitę. Tutaj się tak wpiąłem, mówiąc delikatnie, o, w ten sposób się wpiąłem. Tu już nawet mi się troszkę rozleciało, ale to nic. Przed chwilą się wpiąłem tak z zewnątrz, podałem mu dźwięk. I, i, i wymienię potencjometr. Założę mu ten Alps R K sto sześćdziesiąt osiem. Tutaj jest silnik, wprawdzie ten wzmacniacz nie potrzebuje potencjometru z silnika, z silnikiem, ale to nic, bo potencjometr jest dobry. Więc on tu akurat będzie, podpasuje idealnie. Aha, tutaj widać, że ten wzmacniacz chyba w jakichś takich warunkach był trochę, trochę niesprzyjających. No nic, do wymiany pójdzie też przekaźnik, zostaną poprawione luty, zostanie wyregulowany prąd spoczynkowy. I tutaj zauważyłem jeszcze, o tutaj, tu w tym miejscu, trochę tutaj, gdzie był ten klej, że trzy rezystory tak trochę zaczyna jakby rdza wpierniczać i one zostają wymienione, zostaną wymienione. I po drugiej stronie tak samo dla symetrii. Także będą wymienione i biorę się na to dzisiaj pod wieczór albo nawet wieczorem. Dobra, patrzcie tu, tego kleju to nie znoszę. Ja pierdolę. Gdzieś chyba stał w jakimś garażu czy co. Kurwa, nie wiem. Trzeba będzie trochę płytkę wyczyścić. O, takie coś zrobiłem, żeby jednak tych użyć oryginalnych połączeń jak najbardziej to tylko możliwe. I według tego schematu. No i tutaj jeszcze wezmę to, pomierzę wszystko. Dobra, zmienione. Tutaj raz, dwa, trzy i tutaj raz, dwa i trzy. Te rezystory tutaj te dwieście dwadzieścia, to on jest taki bardziej żółty, żółto-zielony może. I tutaj to może zbyt pochopnie wymieniłem, ale to nic, niech ma. I tutaj przekaźnik.
No i powiem wam, że tutaj wygląda to bardzo ładnie. Tutaj poprawię raz w tym miejscu. O, tutaj i tutaj. To chyba tranzystory. I tutaj jeszcze. No ale to może jeszcze ze dwa miejsca inne czy trzy. Ale praktycznie nie ma żadnych zimnych lutów. O, tutaj poprawiłem to, gdzie to miejsce nawet widać, że jest takie odbarwione. O, tutaj trochę poprawiłem jeszcze. Dobra, sytuacja się zmieniła. Okazało się, że potencjometr głośności był niewinny. No miał małą nierównomierność, ale to nic takiego zauważalnego. A tutaj winowajca stoi przed wami na baczność. Tutaj jest trochę niewyraźny. O, taki właśnie. Potencjometr Alps od balansu dwa razy dwieście pięćdziesiąt kiloohmów M N. I w tym właśnie jest kurde kłopot, że to jest M N. Bo nie jest taki łatwo potencjometr dostać. Ja zamontuję tutaj ten. No trudno, nie ma wyjścia, musi tak być. E, on i tak nie będzie dużo używany, więc myślę, że powinien podołać tutaj w Yamasze. Ale jakie były objawy? Zwiększyłeś głośność, głośność, zaczęło się coś kurde kombinować. Tutaj przełączyłeś jakiś przycisk, zaczęło durnieć. Dotknąłeś obudowy i już zaczęło się głupkować, nie? I to wszystko był winien właśnie ten potencjometr. Tutaj potencjometr jeszcze ten oryginalny zawiesiłem na ścianie, jeżeli ktoś by chciał, miał takiego elektronika, który będzie w stanie go zregenerować. A potencjometr musiałem wstawić oryginalny, bo tamten coś świrował, fisiował. I co ciekawe, buczał. A ja ostatnio już mam tego buczenia po, po dziurki w nosie po poprzednim projekcie. Że już mi starczy. Teraz tylko co ustawię ten prąd spoczynkowy. Ma być tutaj z tej strony pięć miliwoltów. I tutaj też taki rezystor, co tam widać, końcóweczki z niego wystają, też ma być pięć miliwoltów. Tylko dlaczego ja mówię prąd spoczynkowy i pięć miliwoltów? Bo ustawiamy spadek napięcia na rezystorach. No, wzmacniacz tutaj ten akurat siedemset dwadzieścia, tylko taki trochę zaciemniony.
O, bardzo dobrze brzmiący wzmacniacz, nie ma nic wspólnego ze wzmacniaczami A X czterysta siedemdziesiąt i A X tysiąc pięćdziesiąt na szczęście. Ale nie będę robił odsłuchu, dlatego że nie chcę się denerwować, już nie potrzebuję kolejnego. Ja nie ten, nie jestem audiofilem, nie, nie gonię króliczka, nie potrzebuję dodatkowych wzmacniaczy, także.
Także zobaczmy sobie schemat. Tutaj mamy, zobaczcie jak fajnie, podwójny stopień różnicowy. Stopień napięciowy dalej. Tutaj jest stopień końcowy. I o takie trzy tranzystorki jeszcze. One są do tego. One załączają autoklas A. Dlatego, że ten wzmacniacz siedemset dwadzieścia ma możliwość pracy w klasie A poprzez dwunastokrotne zwiększenie prądu spoczynkowego. No to teraz zobaczmy sobie specyfikację, ile będzie miał wtedy wat. Dobra, już to sprawdziłem, tutaj nic nie ma, ani słowa. To trzeba sobie wygooglać coś na ten temat, ale to też nie za bardzo można znaleźć. W Automaniacy znalazłem, Audiomaniacy. Znalazłem tutaj taką informację, tutaj to, to, to wiadomo, że piętnaście watów, czyli wypadałoby jakoś tak, że dwa razy piętnaście. Ale znowu później w, w specyfikacji wzmacniacza A tysiąc dwadzieścia yy, znalazłem, że jednak na kanał yy, w klasie A ma pięć watów, czyli dwa razy pięć. A więc nie wiem. Nie wiem za bardzo, ale mniejsza, dlatego że klasa, klasa A to jest tylko piecyk. I właśnie po to są te tranzystory. Tutaj, żeby odprowadzić ciepło. No i nic więcej. Się nie spodziewam żadnych jakichś rewelacyjnych, rewelacyjnego brzmienia z tego. Ale jeżeli ktoś chce sobie ten wzmacniacz wykorzystać jako, jako piec, jako ogrzewanie domowe, to śmiało może sobie na tą klasę A przełączyć i wtedy będzie ten ktoś sobie najprawdopodobniej wmawiał, czy wzmacniacz w klasie A gra lepiej.
Co zostało zrobione?
Wymieniony przekaźnik. Te kondensatory tutaj dwa zostały wymienione, tak jak radził w którymś ze swoim filmiku, chyba też dotyczącym siedemset dwadzieścia radził Hobby Elektronika, także dziękuję. Bo jak zmieniłem, zmierzyłem te kondensatory, okazało się, że są cieniem siebie po prostu. Także zostały zmienione. Tutaj jeszcze te dookoła, tutaj nawet nie. Są takie rezystory, te małej mocy też zostały zmienione. I ten właśnie potencjometr na telpod, potencjometr balansu. Zostały w niewielkim zakresie poprawione luty, ale to dosłownie to nie, maksymalnie chyba dziesięć lutów poprawiłem. Także tutaj jeżeli chodzi o luty, to Yamaha bardzo dobrze. Dziękuję za uwagę.